Witam Was serdecznie w trzecim odcinku naszego filmiku, jak zrobić aniołka z zimnej porcelany. W tej chwili przygotowujemy skrzydełka. Tak jak mówiłam, do każdego, do każdej formy, formą wyjściową jest kulka, więc formujemy kulkę do foremki. Nadmiar porcelany naturalnie usuwamy i tak wykonujemy nasze skrzydła. Jeżeli ktoś by chciał dwustronnie, to musi po prostu drugą stroną foremki docisnąć w tą stronę i będzie miał skrzydełka dwustronne. Ja tutaj zrobię dwa naraz, żeby Was nie zanudzać długością tego filmu. Skrzydełka są gotowe. Oczywiście nasze ostre brzegi troszeczkę gładzimy palcem i mamy skrzydełka gotowe. No tutaj jeszcze gdzieniegdzie nam porcelana wystaje, więc ją dociskamy i takim sposobem mamy skrzydełka. Doklejamy do tylnej, do plecków naszej lalki. I oczywiście łączenie, łączenie tych skrzydełek wygładzamy, więc woda i nasze narzędzia do modelowania w tej chwili znowu się przydadzą. Tu warto poświęcić trochę czasu, żeby nam się to, żeby to łączenie nam zniknęło. Oczywiście w domu macie więcej czasu, więc wykonajcie to solidnie. Ja tylko dla celu filmu pokażę, jak to robić. Trochę podciągamy boki skrzydełek, wtedy będą nam ładnie się układały.
I w tej chwili możemy przystąpić do zakładania głowy naszemu aniołkowi. Muszę Wam powiedzieć, że głowa schła dwa dni i w środku jeszcze nie jest całkiem sucha, na, i dlatego właściwie jeszcze nie powinna być założona, no ale ja jestem niecierpliwa i chcę Wam już to pokazać. Nakładamy klej na szyjkę i na naszą wykałaczkę zakładamy główkę. Jeżeli nasza praca jeszcze nie jest sucha, dociskamy dość mocno, żeby potem nie było przerwy między szyjką i główką. W tej chwili wykonujemy włoski. Z tyłu założyłam już trochę włosków z tego powodu, żeby Was nie zanudzać, bo to jest chyba najdłuższa część naszej pracy. Kuleczka uformowana w łezkę, spłaszczona i tym tak jakby nożykiem rysujemy włoski. Na końcówce troszkę rozszczepiamy, żeby wyglądały jak pojedyncze włosy. I teraz od dołu do góry zakładamy, zakładamy te nasze kawałki włosków. Nawet jeżeli one będą w tej chwili jeszcze razem nie pasowały, będzie to jeszcze nieestetycznie, potem sobie możemy to zawsze jeszcze podmodelować, zrobić przedziałek. Wszystko jest wtedy ok. Efekt końcowy naszej pracy, który pokazujemy, naturalnie różni się od, od naszego roboczego, więc nie ma się czym przejmować. Żeby te włoski, żeby te włoski nam troszeczkę też uformowały główkę z tyłu, żeby nie była plaskata, dlatego Wam pokazałam, że zaczynamy od połowy tyłu główki i pracujemy w górę. Teraz, tak jak Wam mówiłam, modelujemy sobie przedziałek, troszeczkę dokładamy jeszcze kreseczek, żeby miało większy efekt włosa. I w sumie patrzymy teraz, gdzie jeszcze ewentualnie możemy coś dołożyć, gdzie jest jakaś luka, gdzie nie jesteśmy do końca zadowolone z, z naszej fryzury.
Tu właśnie dołożę kawałek po jednej stronie, bo tak jakoś było pustawo i tak wygląda z gotowymi włoskami. Teraz przystąpimy do dekorowania. Tutaj nie ma większych, większych problemów. Foremka z kokardkami i przygotowywujemy kokardki do, do przyklejenia do naszego aniołka. Pamiętać o kantach, żeby nie odstawały nam takie brzydkie brzegi. Przyklejamy, gotowe. W tej, teraz wykonam dwie małe kokardki na butki. Jeżeli Wam się podoba, możecie sobie przykleić tam na kokardkę perełkę, możecie przykleić kamyczek, w sumie możecie przykleić wszystko, co Wam się podoba. No teraz Wam, teraz przykleję te kokardki do butków i w międzyczasie Wam powiem o dalszych planach na kanale. Pojawią się, chociaż nie były planowane, aniołki z, z Powertexu. Pierwszym filmem takim wprowadzającym będą duże skrzydła do anioła z Powertexu. Pokażę Wam, jak te wielkie skrzydła wszyć na drut i jak je połączyć, a może potem i jak wykonać takiego anioła w całości. Jeżeli macie propozycje, to zostawcie komentarz pod, pod filmem. Podejrzewam, że moją stronę J S Design na Facebooku znacie. Te filmiki i ewentualna korespondencja z Wami będzie się odbywała przez stronę Basteln mit J S Design, ale to Wam podlinkuję. Ta strona jest po niemiecku, ale oczywiście odpowiadam też po polsku. W tej chwili dołożę jeszcze jako dekorację parę malutkich różyczek. Te różyczki wykonałam parę dni temu. One muszą być wykonane przynajmniej dwadzieścia cztery godziny przed użyciem ich w naszych pracach, z tego powodu, że jak dociskamy tam gdzieś paluchem, to zniszczymy tą różyczkę i zamiast różyczki będziemy mieli wielką pampę. Listki, tak jak Wam pokazałam, mała łezka, troszeczkę podmodelowana i zakładamy na rączkę. Drugi listek.
Klej. Z tego te różyczki są, tak jak powiedziałam, już suche, więc oczywiście suche części doklejamy klejem. Tutaj możecie sobie patrzeć, a w międzyczasie jeszcze troszeczkę pomarudzę. Bardzo bym się cieszyła, jak byście dały łapkę na, na mojej stronie Pastel mit J S Design. Wtedy wszystkie nowości, wszystkie filmy, które pojawią się też z Nikrona, będą tam publikowane. Tam też możecie pisać swoje propozycje i możemy zostać cały czas w kontakcie. Ja się też cały czas dalej uczę i tego, co ewentualnie się nauczę, będę chciała się podzielić tym z Wami. Też planuję troszeczkę zimnej porcelany dla dzieciaków, więc czy sobie ugotujecie, czy kupicie, zawsze można wykonać coś kreatywnego. Doklejamy teraz różyczki do włosków, listki na włoskach wykonujemy po doklejeniu różyczek, wypełniamy po prostu te luki, które nam powstaną po doklejeniu różyczek. Muszę się jeszcze nauczyć trochę pracy z tą kamerą, bo sobie sama ręką zasłaniam to, co chcę pokazać, ale obiecuję się poprawić. Teraz dołożymy jeszcze listki do włosków i w sumie nasza lalka będzie gotowa już do makijażu. Makijaż możemy wykonać kredą pastelową, możemy wykonać zwykłymi cieniami, różem do naszego makijażu. W tej chwili w drodze są specjalne proszki które będziemy używać do kolorowania zimnej porcelany, ale także do jej cieniowania. Świetna sprawa, ale tak jak mówiłam, są w drodze i powinny do dwóch tygodni do nas dotrzeć. Będą się pojawiać, będzie się pojawiać bardzo wiele nowości. Na razie nie będę zdradzać jakich. Wszystko pojawi się w naszych filmikach albo na naszej stronce na Facebooku. Tak jak już Wam wspominałam, uważajcie na to, że przy takich upałach, jakie w tej chwili są, a nagrywałam ten film, to było chyba prawie czterdzieści stopni, że nasza zimna porcelana bardzo szybko schnie wtedy na zewnątrz, a wewnątrz jest jeszcze mokra i wtedy pęka. W tej chwili białą farbą akrylową za pomocą wykałaczki robię na perełkach, czyli na oczkach, dwie białe plamki i wtedy nasza lalka już na nas patrzy. Teraz, tak jak mówiłam, cieniami do powiek podkolorujemy troszkę policzki. Oczywiście to nie widać tego, ale tam mam różowy cień. Nie, brązem możemy trochę podkolorować na linii włosów, wtedy tak się nie będzie mocno odznaczać. I nasza lalusia jest gotowa. Dziękuję Wam za to, że byłyście ze mną przez ten czas i proszę o Wasze komentarze. Do zobaczenia, pa pa!